What's your name?
Głęboki, otwarty świat Vvardenfell z unikalnym klimatem o powierzchni około dwudziestu czterech kilometrów kwadratowych, swoboda eksploracji, nieliniowa fabuła, bogata historia, siedem frakcji i lore gruby niczym Biblia, możliwość tworzenia własnej postaci i stylu gry, kultowy soundtrack i atmosfera, a to wszystko w dwa tysiące drugim roku od Bethesdy. Nie zapominajmy o gigantycznym, dojrzałym community z ogromną ilością modyfikacji. Tak, moi drodzy, oczywiście mówię o Morrowindzie. Przyznam szczerze, że często wracam do tej produkcji pomimo wielu problemów, przestarzałej grafiki, topornego interfejsu, hardkorowych questów bez wskazówek, pewnych bugów i niestabilności gry spowodowanej starym silnikiem, czy też dużego progu wejścia dla niewprawionych graczy. Co prawda sporo tego, ale niemalże wszystko da się zmodować. Nigdy nie udało mi się ukończyć tej gry, głównie przez zbieg okoliczności. W tamtych latach do wyboru miałem nasze dobro narodowe i nie chodzi o Wiedźmina tym razem, a o Gothica, który wydał mi się znacznie mniej archaiczny, zwłaszcza pod względem systemu walki, który nie opierał się na szansie trafienia. Strasznie tego nie lubiłem w Morrowindzie. Dopiero z biegiem czasu doceniłem, jak unikalną grą jest Morrowind. W dobie dzisiejszych triple A bez duszy lubię odświeżyć sobie wspomnienia z tą grzybową krainą. Trzeba przyznać, że świetnie bawię się w oryginale, ale nie mogę się doczekać Skywinda, czyli Morrowinda na silniku Skyrima. Podobno premiera jest bliżej niż dalej. Fani spekulują koniec tego roku lub początek przyszłego. Oby mieli rację, bo czekamy już prawie trzynaście lat. Dajcie znać, jakie macie wspomnienia z tą kultową odsłoną. Tymczasem to tyle. Dzięki za uwagę.